dwudziestego trzeciego sierpnia w sali ślubów Urzędu Stanu Cywilnego doszło do podpisania listu intencyjnego pomiędzy Gminą Miastem Sierpc, Gminą Mochowo, Gminą Sierpc a Urzędem Województwa Mazowieckiego. W spotkaniu uczestniczyli i jednocześnie złożyli podpisy pod porozumieniem marszałek Adam Struzik, burmistrz Jarosław Perzyński oraz wójtowie Zbigniew Tomaszewski i Krzysztof Korpoliński. Podpisane porozumienie dotyczy realizacji budowy drogi wojewódzkiej numer pięćset czterdzieści jeden na odcinku łączącym Sierpc i Mochowo, w tym rozbudowę drogi numer pięćset czterdzieści jeden w Mochowie i przebudowę ulicy Piastowskiej w Sierpcu.
Jeśli chodzi o województwo mazowieckie, my od dwudziestu lat staramy się budować relacje z wójtami, z burmistrzami, ze starostami w sposób właśnie taki pozytywny, na zasadzie kooperacji, na zasadzie współpracy. I to jest kolejny taki przykład. My w ogóle podpisujemy bardzo dużo porozumień z samorządami innych kategorii po to, żeby no, wspólnie przyspieszać pewne inwestycje i pewne, pewne działania. Także to jest takie u, uwidocznienie takiej zasady, po pierwsze samorządności, po drugie solidarności między różnymi kategoriami samorządów, no i subsydiarności, czyli pomocniczości. My oczywiście poniesiemy większość kosztów jako samorząd województwa tych prac projektowych, no ale one wtedy będą przebiegały szybciej dużo, jeśli będzie też taka pozytywna współpraca wójtów i burmistrza.
Głos na temat planowanej inwestycji zabrał obecny Tomasz Dąbrowski, dyrektor M Z D W w Warszawie.
Z naszego punktu widzenia wygląda to tak. Wcześniej pan wójt z Mochowa opracował dokumentację, dzięki czemu mogliśmy zrealizować przejście przez Mochowo. Tak? Jest tutaj pan Jan Laskowski, który też był w porozumieniu z nami jako starosta. Wykonaliśmy piękne rondo. Na dzień dzisiejszy pan burmistrz Sierpca na terenie miasta Płocka, e, miasta Sierpca opracował dokumentację na ulicę Płocką. dziesiątego września ta dokumentacja będzie na przetargu. Jest też, ta droga pokazuje nam też, można powiedzieć, inny poziom naszej współpracy, ponieważ dalszy ciąg tej drogi pięćset czterdzieści jeden na terenie powiatu żuromińskiego jest realizowany ze środków unijnych.
Ta inicjatywa powstała na skutek szeregu remontów, które miały miejsce w latach poprzednich, a które również teraz planujemy, czyli chodzi o budowę i przebudowę dróg wojewódzkich. Jak Państwo pamiętają, Kilińskiego, jedenastego listopada, Głowackiego to jest początek.
Mamy deklarację kolejnych remontów ulicy Płockiej, która powinna jeszcze na przełomie tego i następnego roku rozpocząć się między rondem a torami kolejowymi. Mamy deklarację również przebudowy ulicy Piastowskiej. No i myśląc o tym, jak połączyć turystycznie, rowerowo nasze miasto z innymi częściami Mazowsza, padła inicjatywa, żeby ta ścieżka rowerowa no, szła zarówno do Bledzewa, jak i dalej do Mochowa. No i w tym momencie pytanie, czy tylko ścieżka? No i zaczęły się rozmowy na temat poszerzenia wzorem tego, co teraz obecnie jest w okolicach Żuromina na drodze pięćset czterdzieści jeden, o poszerzeniu tej inicjatywy i wybudowaniu, remoncie de facto generalnym drogi pięćset czterdzieści jeden od Sierpca, od torów aż po granicę z Mochowem.
Jak wspomniał Adam Struzik, duże wyrazy podziękowania powinny trafić do radnego Piotra Rzeszotarskiego. Jak sam marszałek mówi, to radny, mówiąc kolokwialnie, wychodził tą inwestycję.
Zawsze jest potrzebny jakiś lider lokalny czy liderzy lokalni, którzy wyzwolą pewien proces, tak? No bo musi być obopólna wola, więc tutaj bardzo dziękuję panu Piotrowi Rzeszotarskiemu i panu burmistrzowi Perzyńskiemu, że zainicjowali ten proces. Oni, to, to jest też w ich interesie, bo oni dobrze wiedzą, że jeżeli szybko zrobimy te projekty, co dzisiaj nie jest rzeczą prostą, dlatego że jest w ogóle kłopot z firmami projektowymi, które, no, tak powiem, mają i nadmiar pracy z jednej strony, ale z drugiej też obciążenia ruchem, duże problemy te, takie koncepcyjne, no, powodują, że dzisiaj jest mało firm rzetelnych projektowych. No to leży w interesie również tych gmin, żeby ten projekt był jak najszybciej, żebyśmy mogli wejść z inwestycją na te odcinki drogi pięćset czterdzieści jeden.
Sygnalizowałem wielokrotnie marszałkowi, że ta droga jest konieczna do realizacji. Jeżeli byłem radnym, to trosze miałem możliwości tutaj porozumienia się z innymi radnymi, żeby współpraca była nawiązana i z innymi gminami. Też oczywiście chcę pokazać to, że można, bo wiele osób twierdziło, że to nie da rady tego zrobić i nie można było tego zrealizować. Udaje się, jeżeli działamy, dochodzimy do różnych kompromisów, do porozumień, możemy to wszystko realizować, więc czekamy na realizację projektu, na rozpoczęcie budowy. I tutaj jest szczególne podziękowania dla pana marszałka za to, że tak szybko udało się to porozumienie podpisać.
Poza włodarzami w spotkaniu udział wzięli między innymi przewodniczący Rady Miejskiej Sierpca oraz Rady Gminy Sierpca. Prace remontowe planowane są na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego czwartego.